Dzień dobry, witajcie. Tak jak Wam obiecałem, wczoraj pojawiło się sporo informacji na temat nowego sezonu i dzisiaj o tym sobie porozmawiamy. Oglądałem wczoraj streama Wargamingu, zobaczyłem również taką zapowiedź, co nas czeka i również bardzo fajnie, że pojawiły się informacje na stronie W G na temat nowego sezonu. Tak więc dzisiaj porozmawiamy sobie na temat nowego sezonu, jakie nagrody, ile co kosztuje, co takiego zobaczymy na Halloween. Tak więc naprawdę Usiądźcie wygodnie, piwko, kawka, co kto woli i zabierajmy się za te wiadomości. Słuchajcie, sezon zaczynamy od czwartego oktobra, czyli października, już od wtorku, aż do szóstego decembra, czyli grudnia. Tak więc mamy sporo czasu. Przebudzony, taka nazwa nowego sezonu. Co takiego tam się przebudziło? No słuchajcie, patrząc na pojazdy w tym nowym sezonie, tutaj szału nie ma. Najpierw wymienię nagrody, te, które będziemy mieli w darmowym tym, nie wiem, pasie czy nie pasie. W sumie nie trzeba żadnego pasa, żeby zdobyć te nagrody, tylko po prostu trzeba grać, skończyć sezon i nagrody same wpadną. Nic nie musimy wydawać, ale ja tutaj oczywiście namówię Was, żeby wydać te dwa tysiące golda i kupić sobie ten podstawowy pas, dlatego że po pierwsze ten gold Wam się zwróci, po drugie zdobędziecie więcej nagród, tak więc zdecydowanie tutaj polecam. A co jeżeli chodzi o ten ostatni, tą ostatnią przepustkę za sześć tysięcy golda, czy warto? Tutaj wstrzymałbym się. Dlaczego? Ano dlatego, że jest czołg. Nowy czołg, zupełnie nowy czołg, który wejdzie w tym sezonie i zaraz o tym czołgu sobie porozmawiamy. Patrząc na tego darmowego pasa, co tutaj zdobywamy? Słuchajcie, zdobywamy dowódcę dwa D, nawet nie trzy D. Później mamy dowódcę już dwa D. A jaki to jest dowódca? Ano właśnie, znaczy przepraszam, dowódca trzy D, ano właśnie ten oto dowódca trzy D, tego zdobywamy za poziom czterdziesty piąty. Jeżeli chodzi o poziom siedemdziesiąty piąty, zdobywamy skórkę do pojazdu T siedemdziesiąt siedem, jak i również zdobywamy za poziom setny pojazd T siedemdziesiąt siedem. Pojazdu chyba nie trzeba przedstawiać, bo już go mogliśmy zdobyć i tutaj jest trochę dla mnie niezrozumiałe. Jest naprawdę tyle czołgów premium w grze, które jeszcze nie były ani razu do zdobycia, a dają nam kolejny czołg, który już mogliśmy zdobyć. To nie wszystko, bo będzie zaraz kolejna maszyna, która już była do zdobycia i w tym sezonie się pojawi, a nawet w sumie chyba dwie. Patrząc dalej, tutaj to wszystko możecie zdobyć za tą darmową przepustkę, czyli maksymalny pojazd T siedemdziesiąt siedem i do tego skórka, dowódca trzy D. Patrząc na tego pasa za dwa tysiące golda, tutaj mamy tak, te wszystkie nagrody, które wymieniłem, plus do tego dochodzi jeszcze pojazd, jakże zacny Reaper, też już był tyle razy do zdobycia, jest to piątka. Kolejnym pojazdem, który zdobędziemy, jest to Falcon, też ten pojazd T dziewięćdziesiąt dwa Falcon już był do zdobycia. I co dalej? Co tutaj jeszcze możemy zdobyć w tej przepustce za dwa tysiące golda?
Zdob- zdobywamy sporo dowódców trzy D i mamy tak, mamy gościa takiego, mamy gościa takiego. Carmilla akurat będzie za przepustkę za sześć tysięcy golda. Tak więc tych dwóch przystojniaków zdobywamy, dowódców trzy D. Kolejny pojazd, który zdobędziemy za maksymalny level, czyli za setny, jest to nowa maszyna na zimną wojnę. T pięćdziesiąt pięć Enigma. Tak jest, T pięćdziesiąt pięć Enigma. Po, zaraz porozmawiamy sobie o parametrach, bo oczywiście Wargaming podał wszystkie parametry tych pojazdów i zaraz zobaczymy, czy warto ogólnie zdobywać ten czołg. Dla mnie bardzo, bardzo przeciętna maszyna. Co dalej? Tutaj mamy już wszystkie nagrody wymienione. Oczywiście zaraz Wam powiem, jaką cenę otrzymacie za pojazd T siedemdziesiąt siedem, za Falcona, te, za te maszyny, które już posiadacie w garażu. Teraz patrząc na tą najdroższą przepustkę, wszystkie te nagro-, nagrody, które wymieniłem, plus do tego dochodzi jeszcze właśnie Carmilla, czyli ta laseczka, tak jest, pani wampirzyca i nowy pojazd, zupełnie nowy pojazd. Kobra, brytyjski czołg średni, o dziwo średni, tak. Kobra, taka nazwa jest tego pojazdu. I teraz pytanie powstaje, czy warto ten pojazd zdobyć za te sześć tysięcy golda. Słuchajcie, zaraz porozmawiamy sobie o jego parametrach i najlepiej, gdybyście się wstrzymali, prawdopodobnie ta maszyna pojawi się u mnie na wypożyczeniu. No później oczywiście jak zrobię cały sezon, ta maszyna u mnie zostanie, ale na samym początku ona musi się raczej pojawić u nas w garażu dla wszystkich ceceków na wypożyczeniu, tak żebyście mogli zobaczyć. I dlaczego tutaj się zastanawiam? Patrząc na, e, tą maszynkę, myślałem, że naprawdę będzie coś fajnego. Patrząc na parametry te pierwsze, również wydawało mi się, że będzie coś fajnego. A co takiego będzie? Słuchajcie, najpierw zobaczmy sobie tę pięćdziesiątkę piątkę Enigmę. I tutaj problem jest tego typu, że to jest maszyna z drugiej ery. Doskonale wiemy, że na drugiej erze mamy świetne czołgi. A po czym wnoszę, że ona może być słaba, ta maszynka? Ano po tym, że zobaczcie na penetrację trzysta siedemdziesiąt sześć, czterysta pięć. Porównując tą penetrację z takimi leopardami, gdzie mają ponad pięćset penetracji, no to chyba doskonale wiecie, co mam na myśli. Uszkodzenia czterysta czterdzieści, czas skupiania dwie sekundy, celność zero trzydzieści. Możemy takich tutaj parametrów wymieniać dużo, ale czy to ma sens? I czy ta maszyna ogólnie odnajdzie się <laughs> pośród tych pojazdów, które naprawdę wymiatają medy na drugiej erze? Nie wydaje mi się. Dodatkowo zobaczcie, mamy pociski hity, jako te pociski a la premium, tak? I bardzo słaba jest akurat prędkość tych pocisków. Tutaj na podstawie mamy A P C R tysiąc czterysta trzydzieści, tak więc też jaj nie urywa.
Słuchajcie, dla mnie na ten pojazd raczej będzie przeciętną maszyną, ale no jest w tym akurat pakiecie za dwa tysiące golda, w tej przepustce za dwa koła. I teraz zobaczmy sobie drugą maszynkę. Tak jest, druga maszynka, czyli Pan Kobra. Jest to czołg z drugiej wojny światowej. Jest to dziewiątka M E D. I teraz zobaczcie tak, na parametry. Będziemy powolutku sobie jechali i ja jak patrzyłem akurat na te parametry, no to tutaj tak, lampka mi się zaświeciła. Zobaczcie, ilość koni na tonę. Kurde, dwadzieścia dziewięć, to myślę, to będzie jeździł jak głupi. I teraz od razu kubeł zimnej wody. Prędkość maksymalna czterdzieści kilometrów na godzinę. Co wam to mówi? Pamiętacie taki, może, może pamiętacie, może nie, bo ich praktycznie już nie ma w bitwach. Pamiętacie taki pojazd premium ósmego poziomu nacji amerykańskiej A M B T. Wygląd jest dla mnie świetny. Jest to oczywiście magazynek, tylko że jest to czołg średni, który jeździ czterdzieści kilometrów na godzinę. I to jest chyba jego największa wada. Ja nie wiem, co Wargaming ma w głowie, robiąc czołg średni, który jeździ wolniej od czołgu ciężkiego. Tego naprawdę nie, nie mogę zrozumieć. Gdyby jeszcze te pojazdy były cholernie opancerzone, miały pancerz tak jak czołg ciężki, no to jeszcze bym ogarnął ten temat. Ale tutaj no maszyna jest praktycznie z każdej strony przebijana. Od czasu do czasu coś tam dingnie. Ha, ale grając z czołgiem średnim z taką prędkością to jest dramat. I tak samo w przypadku właśnie tego pojazdu czterdzieści kilometrów na godzinę, to podejrzewam, że będzie dramat. Lecąc dalej, lecimy dalej, patrzymy na opuszczanie działa, super, minus dziesięć stopni, podnoszenie trzynaście stopni. Penetracja, jest to dziewiątka, przypominam, dwieście sześćdziesiąt osiem, no spoko, na podstawie spoko, a na pociskach premium dwieście dziesięć. Dlaczego? Prawdopodobnie będą to hesze. Tak, hesze premium. Bardzo podobne działo, które mamy na przykład na Centurionie siedem jeden. He, i co tutaj jeszcze jest dla mnie niezrozumiałe? Ano uszkodzenia. Zobaczcie, na pociskach podstawowych trzysta sześćdziesiąt, a nie trzysta dziewięćdziesiąt, jak akurat te działa brytyjskie posiadają. Tutaj mamy trzysta sześćdziesiąt. Na pociskach H E S czterysta dziewięćdziesiąt, ale doskonale wiemy, że są to pociski burzące premium. Jak nam wylosuje za taką maksymalną wartość, to będzie super. Jak nie, no to może nam polosować nawet i za pięćdziesiąt. To jest największy problem pocisków H E S. Kolejna wartość, czas skupiania trzy i osiem, dramat.
Celność zero trzydzieści osiem, również dramat. Czołgi ciężkie mają zdecydowanie lepsze parametry. Ale jeszcze wracając do tej prędkości. Zobaczcie, czterdzieści kilometrów na godzinę i teraz sobie porównajcie to z takim pojazdem. Owszem, jest to czołg dziesiątego tieru, ale kurnia jeździ sześćdziesiąt siedem kilometrów na godzinę, a z dopałką siedemdziesiąt jeden. Hello? Tego naprawdę nie ogarniam. No i dlatego tutaj radzę na razie się wstrzymać, jeżeli chodzi o tą przepustkę. Pamiętacie również taki pojazd jak Stridsvagn K? Owszem, jest to czołg ciężki, który jeździ czterdzieści kilometrów na godzinę i również ta maszyna kompletnie się nie przyjęła. Dlatego, że tutaj można zauważyć, że to działo nie jest jakieś nie wiadomo jakie. Jest to działo, można powiedzieć, od czołgu średniego już na dziewiątym poziomie. Czołgi średnie mają takie uszkodzenia. No i tutaj on również nie zrobił furory i podejrzewam, że ten pojazd również nie zrobi furory, ale należy tutaj Wam jeszcze o czymś powiedzieć. Jest to magazynek. Tak jest, magazynek z czteroma pociskami i tutaj już znowu zaświeciła mi się lampka. Kurde, patrząc na sylwetkę tego pojazdu, super, naprawdę super, zobaczcie zresztą sami, ta wieża może naprawdę sporo odbić. Jest to magazynek, owszem, bardzo wolno jeździ, ale no kurde, powiedzmy sobie szczerze, cztery pociski w magazynku, pomiędzy pociskami bardzo dobra wartość, półtorej sekundy, tak więc jest super, tylko że przy takim czasie celowania i celności jest słabo, a jeszcze największy problem, na podstawie mamy pociski HIT, nie A P C R, HIT z prędkością siedemset dziewięćdziesiąt trzy. Dramat, kurnia, dramat, jeszcze raz dramat. Nie wiem, dla kogo ten pojazd będzie. Zapowiadał się super, kurde. Ilość koni na tonę, świetna. Patrzymy na prędkość, tragedia. Patrzymy na działo, no kurde, no uszkodzenia spoko, ale celność i czas skupiania dramat, pociski dramat. I to jest największy problem. Mało tego, zobaczcie jeszcze na zasięg spota. Tylko trzysta siedemdziesiąt metrów na czołgu średnim. A ile ma ten Stridsvagn? Czekajcie. Yy, czterysta. Czołg ciężki, też dziewiątego poziomu, kurnia czterysta. Met dziewiątego poziomu trzysta siedemdziesiąt. Ja czegoś tutaj kurnia nie ogarniam. Nie chcę już tutaj rzucać <laughs> bluzgami. <laughs> Ale słuchajcie, no wstrzymajcie się. Pojazd pojawi się u mnie w garażu, pogramy nim godzinkę, spokojnie, może dłużej, pokażę wam na live, jak ta maszyna się spisuje, ale no dla mnie wydaje mi się, że naprawdę będzie ciężko, naprawdę będzie ciężko, patrząc na jego parametry, gdzie no wydawałoby się, że Kurde, chociaż te A P C R będą na podstawie, a tutaj mamy hity z totalną, kurde, słabą prędkością tego pocisku. I to jest naprawdę słabe. Przeładunek jeszcze. Jeżeli chodzi o przeładunek, mamy pięćdziesiąt sekund. No zejdziemy może do czterdziestu, tak więc tutaj też nie jest nie wiadomo co. Aj, szkoda, naprawdę szkoda, bo zapowiadała się fajna maszynka. Patrząc tutaj na jego wieżę, ona może spokojnie coś tam poodbijać, patrząc na te kąty, ale czy tak będzie? Trudno mi powiedzieć. Kadłub, no tak sobie. Najgorszy również jest problem ta mobilność. Kurde, czterdzieści kilometrów na godzinę. Słabo to wygląda, naprawdę słabo to wygląda. Taki, nie wiem, co oni to zrobili. Taki Kaliban z jakimś, kurde, nie wiadomo jakim działem. Ksor. Trudno im powiedzieć. No zobaczcie tutaj na, akurat na tą wieżę. Tu mamy czerwony, no ale to co tu jest? dwieście, ponad dwieście trzydzieści. Czy tego nie przebijemy? Jak teraz, kurde, penetrację mamy po dwieście sześćdziesiąt albo i więcej. No szkoda, naprawdę szkoda, ale zobaczymy. Słuchajcie, na razie nie przesądzajmy, że ten pojazd będzie słaby. Zobaczymy, jak on wyjdzie w praniu. I to jest właśnie pojazd ten maksymalny, który możemy zdobyć w tym, w tej przepustce za sześć tysięcy golda. Jeżeli chodzi o sezon, tak jak już wspomniałem, zaczyna się czwartego października, czyli już od wtorku do szóstego grudnia. Mamy sporo czasu i teraz jeszcze zobaczmy, co Wargaming nam tutaj daje, jeżeli chodzi o zwrot. Tak jest, zwrot za te pojazdy. Słuchajcie, za T siedemdziesiąt siedem dostaniemy prawie cztery bańki, za Reapera sześćset tysięcy i za Falcona dwie, dwie bańki sześćset tysięcy. Takie tutaj srebrniki dostaniemy za te pojazdy. Plus, jeżeli ktoś na przykład wykupi sobie przepustkę za dwa tysiące golda, w każdej chwili może dodać cztery tysiące i dokupić sobie tą przepustkę za sześć tysięcy, o ile ten moim zdaniem pojazd będzie wart ogólnie zawracania sobie gitary. Plus będziemy mieli również przy nowym sezonie od wtorku taką paczkę darmową, trzy dni konta premium, jakieś tam boostery i tak dalej, i tak dalej. Tak mniej więcej tak jak przy każdym sezonie oni dodają. Co jeszcze tutaj należy wspomnieć? Chyba tyle, słuchajcie, chyba tyle. Tak więc mamy dwa nowe pojazdy, jest to ta Enigma T pięćdziesiąt pięć, również taka, można powiedzieć, bardzo zapchaj dziura. No i ten pojazd brytyjski dziewiątego tieru, hmm, magazynek, czołg średni, który jeździ czterdzieści kilometrów na godzinę. No i oczywiście tych dowódców trzy D również zdobędziemy. Tutaj wszystkie nagrody są wyszczególnione, ale to jest praktycznie to samo, co mieliśmy praktycznie przez cały, całe sezony.
Jeszcze, co takiego nas czeka? Nie powiedzieli więcej na temat właśnie tych nowości, które już niedługo wejdą. I teraz tak, to mnie zastanawia, co to będzie Monster Hunter Challenge. Czy to będzie coś takiego, że będziemy mogli zdobywać te pojazdy, albo w sumie jeden pojazd na Halloween prawdopodobnie. Mamy Halloween Mode, który wejdzie, tak jest, już wejdzie niedługo prawdopodobnie, na razie jeszcze nie podali daty. I tutaj ciekawostka, Tank Cup. Nie wiem, co to akurat oznacza, co oni tutaj mają na myśli, czy to będzie coś nowego, zobaczymy. Kolejna nowość, która pojawi się, słuchajcie, powraca mapa Karelia. Mam nadzie-, nadzieję tylko taką, że kurnia nie wsadzą tyle krzaków, że nic nie będziemy widzieć na tej mapie, bo ona i tak była dość mocno zarośnięta. Zobaczymy, co oni tutaj, kurde, odwalą. Kolejny event, słuchajcie, pierwszy raz, a może nie pierwszy, może już było coś takiego podobnego, G I Joe event, tak więc no, kolejne samochody, samochodziki, czołgusie G I Joe'y. Zobaczymy, co takiego tutaj się pojawi. Plus Halloween Bundles. Będziemy mieli paczki prawdopodobnie z pojazdami na Halloween. Dodatkowo mamy Black Friday Sales plus mamy nowy czołg. Na razie nie mamy żadnej informacji, jaki nowy czołg. Takie nowości już niedługo pojawią się. I teraz jeszcze he, odnośnie Halloween Mode. Słuchajcie, na dwóch mapach znowu, tak jest, na dwóch mapach będziemy grali. I pierwsza mapa jest to nic innego jak Himmelsdorf i druga mapa Procho. I teraz pytanie powstaje, czy to tak trudno zrobić coś nowego, a nie praktycznie każdego roku ten sam tryb oprócz nowych pojazdów, jakiś nowy pojazd się pojawi i tyle. Czy w tym roku będzie tak samo? Mapy zostaną te same. Szkoda, mogli zrobić na zupełnie innych nowych mapkach, widać im się nie chce, ale słuchajcie, tutaj jeszcze wam pokażę nową panią dowódcę trzy D. Tak jest, pani nowa dowódca trzy D będzie miała skrzydełka, będzie miała tarczę i będzie miała włócznie. Ta pani również pojawi się, na razie nie mamy daty, kiedy ona się pojawi. Plus jeszcze co jest ciekawe, słuchajcie, i kto wie, czy akurat właśnie tutaj nie chodziło o to, żeby zostawić te mapy, ale zrobili coś nowego prawdopodobnie. Zawsze dodają nowy pojazd, tak? Nowy pojazd albo dwa, albo trzy przy tym nowym trybie, przy tym trybie, nie w sumie nowym, tylko przy trybie Halloween. Tylko że teraz tak, patrząc na pojazdy, no ten jest dla mnie taki trochę nowy, nie wiem, co to jest za maszyna, ale zobaczcie na przykład na inne czołgi, które już mamy dostępne i one mają nowe moce. Czy to będą specjalnie dostosowani dowódcy, czy pojazdy zyskają nowe moce, tego jeszcze nie wiemy. Zobaczcie, tutaj mamy takiego czołgusia, a później ten sam czołguś zamienia nam się w coś takiego.
O, hmm, ciekawie to wygląda. Kolejny pojazd, zobaczcie, tutaj mamy też czołgusia i ma jakieś nowe moce. Nie wiem, co to za nowe moce. Kolejny pojazd, jest to Fangula, nic innego. I zobaczcie, jakiegoś pająka ma kurnia na wieży. Czy te pojazdy zyskają nową, jakąś specjalną, kurczę, moc? Trudno mi naprawdę powiedzieć, ale to wszystko zobaczymy właśnie przy trybie Halloween. Kolejny pojazd, spychacz, tak jest, którego też mamy. I tutaj też widać, że no, pojazd zyskał jakieś nowe, kurcze, moce. Trudno mi powiedzieć również na ten temat, co tutaj się wydarzy. Chyba że zrobili coś takiego, że wzięli te pojazdy, które już mamy i zrobili zupełnie takie same pojazdy, ale z nowymi mocami i będą sprzedawać je jako niby nowy czołg. No u nich to jest wszystko możliwe. Tak więc słuchajcie, no pojawią się, nie wiem, nowe moce, nowe czołgi na trybie Halloween. Zobaczymy. Tutaj takie właśnie akurat przy ich filmiku informacje otrzymaliśmy. Tak więc słuchajcie, podsumowując, zaraz przejdziemy do podsumowania, ale jakbyście słyszeli coś burczy w tle, to sąsiad wariat jeździ, deszcz pada, a on trawę kosi, tak więc sorry za niego. Nie, nie wiem, kurde, zamiast grać w czołgi, to on jeździ na kosiarce i kosi trawę, tak więc jak wam coś tam warczy, to sorry. Ale podsumowując, na razie skupili się na nowym sezonie. Zaczynamy nowy sezon od wtorku, trwa do szóstego grudnia, a podczas trwania tego sezonu, pod koniec prawdopodobnie właśnie października, będziemy mieli tryb Halloween, no i zobaczymy, co takiego nowego nam wprowadzą podczas tego trybu. Jeżeli chcecie wypowiedzieć się na temat nowego sezonu, na temat nowego trybu Halloween, w sumie nowego, starego, nie wiem, zobaczymy, może z, nowi- z nowymi pojazdami, z nowymi mocami, zobaczymy. Piszcie w komentarzach. Oczywiście serdecznie Was do tego zapraszam. A z mojej strony chyba tyle. Takie najważniejsze wiadomości Wam postarałem się przekazać. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej.